Witam Was, Wagusie, serdecznie. Witam Was. To będzie czytanie na temat Waszej osoby, o której myślicie i może nie jesteście w kontakcie z tą osobą i chciałybyście się czegoś więcej dowiedzieć. Muszę Wam powiedzieć, że siedzę tutaj sobie z moją kicią. Jest piątkowy wieczór i moja kicia po prostu teraz się wybudziła, także jeżeli będzie skakała tutaj, także nie obrażajcie się, ona musi poskakać, ona ma dużo energii, e, także to tylko tak zapowiadam. Słuchajcie, kochani, także zobaczymy, zacznijmy od osoby, o której myślicie i zobaczmy, co ta osoba w ogóle myśli o Was. Zobaczmy, co ta osoba myśli o Was, wasza osoba. Co oni o Was myślą. Słuchajcie, wasza osoba, ona by chciała zacząć coś na nowo. Oni by chcieli coś, z czymś przyjść do Was albo się blokują. Jest możliwe, że albo oni się blokują z wyjściem z inicjatywą, albo to Wy, wagi, ich zablokowałyście. Także tu jest jakaś blokada, nie wiem z której strony, ale zaraz zobaczymy. Słuchajcie, także jest blokada, oni może są zblokowani, chcieliby wyjść z jakąś inicjatywą, albo czekają, aż Wy wyjdziecie z inicjatywą, żeby mogli Was zablokować. No są różne zboczenia, niektórzy tacy są, bo chcieliby postawić na swoim, pokazać Wam, że są silniejsi od Was, dlatego, e, dlatego może nie chcą wyjść pierwsi z inicjatywą. Także to sobie myślą. Może już sobie w tej głowie planują, kombinują i czekają, że jak Wy wyjdziecie z jakąś inicjatywą, z jakimś kontaktem do nich, to oni Was szybko zablokują i Wam pokażą, na co ich stać, że Was w ogóle nie potrzebują. Oni będą cierpliwie czekać. Oni będą cierpliwie czekać i się zastanawiać, em, myśleć, rozważać, co dalej robić, jeżeli chodzi o Was, wagi. Także ja nie widzę tutaj zbytniej akcji, ale to jest, co się dzieje w ich głowie, to, to są ich jakieś myśli. Także te myśli, em, jeżeli, zobaczymy, czy to jest waga, czy to jesteście wy, czy to oni chcą z jakąś inicjatywą i to wy się bronicie, wy się, wy się blokujecie. No ale dobra, zobaczmy tego pazia denarów. Tak, to jest jakaś nowość, jakaś inicjatywa, zaczęcie czegoś. Płaczę, że może wy nie wychodzicie z inicjatywą, z kontaktowaniem się z nimi. <clears throat> Ale dalej mają Ale dalej mają nadzieję, że tutaj coś wyjdzie, że może się w jakiś sposób skontaktujecie z nim. No dobra. A dlaczego jest siedem buław? Kto tutaj się blokuje? Obydw- obydwoje możecie się blokować. Słuchajcie, to zblokowane jest. Mi się wydaje, że oni chcą powrotu, oni by chcieli wrócić do domu i być szczęśliwym, ale na razie to jest dla nich zblokowane, albo oni się blokują, albo to wy im blokujecie ten powrót do domu w jakiś sposób. Może im coś powiedziałyście wagi, bo wagi też mogą mieć cięte języki. Dlatego tutaj wasza osoba patrzy na te denary i czeka. Patrzy na te denary i czeka. Szacuje, myśli, czy to się opłaca. Oni czują, że wy jesteście fałszywe wagi. Że tu są jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa. Nie wiem, czy to wy, oni się zastanawiają. Oni się w ogóle zastanawiają, wagi, czy wy gracie, czy wy jesteście fałszywe, czy wy nie jesteście fałszywe, czy wy się zachowujecie no, moralnie. Także tak jakby oni się zastanawiali w ogóle nad waszym zachowaniem wagi. Eee, czy to wy jesteście, czy oni zostali przez was oszukani? Albo jak was tu oszukać? Czy prawda wyszła na jaw? Coś związane z oszustwem. Także myślą o was intensywnie. Co wasza osoba do was czuje? Co wasza osoba do was czuje, wagi? Co wasza osoba do was czuje? Co oni do was w ogóle czują na ten moment? Uczucia. Oni pracują nad sobą. Oni nie chcą pokazywać uczuć. Zobaczcie, ile denarów tutaj jest. Tak jakby ta osoba bardzo była skupiona na materii, aniżeli na swoich uczuciach. O nie, oni nie będą pokazywali, że coś czują. Oni nie będą, oni kontrolują swoje emocje i są dobrzy w tym. Ale chcą powrócić. Się zastanawiają ogólnie, no są przed dużą decyzją, co dalej zrobić, jeżeli chodzi o was, ale wydaje mi się, że oni um, kontrolują swoje emocje. Zdecydowanie nic na pokaz, są bardzo uparci i pracują nad sobą, byleby tylko się z wami nie skontaktować. Hmm. Myślą o was bardzo intensywnie i się zastanawiają, co dalej robić. Nie widzą przyszłości, może jest trosze, mogą być trochę w takim strachu. Są zblokowani i chcą wewnętrzn- wewnętrznego spokoju.
No dobra. Słuchajcie, oni z drugiej strony, tutaj są jakieś, jakieś oznaki zdrad dla mnie, ale oni nie chcą nic mówić na temat zdrad. Do tego oni mają złamane serce z tego powodu, że tu już między wami tak jak gdyby nie było współpracy, nie było wspólnego działania. I nie bójcie się, oni was szpiegują, oni was sprawdzają. Ale uczuć nie będą wam pokazywać uczuć i się zastanawiają, czy w ogóle nie odejść w, in-, w siną dal. Bo oni bardzo są obrażeni na was, wagi. Także tutaj jest duża decyzja i się poważnie zastanawiają nad zakończeniem. Także jeżeli chodzi o ich uczuć, o ich uczucia, to oni już uważają, że czas podjąć decyzję o odejściu, o rozejściu się i życiu po prostu, nie wiem, gdzieś indziej z kimś innym. Także wagi, ja nie widzę tutaj na razie, myślą, czy tu zrobić powrót, ale ja nie widzę na razie żadnego powrotu do was. Co? No dobra, ale co oni właściwie zrobią w waszym kierunku? Co oni zrobią w waszym kierunku, wagi? Oni dalej nie wiedzą, co mają robić. Mogą mieć różne opcje. Słuchajcie, albo oni są, ja zaraz dołożę jeszcze kartę, ale albo oni są bardzo uczepieni was, zazdrośni o was, nie chcą was oddać nikomu, ale z drugiej strony nie chcą wracać. Albo po prostu oni są teraz zamknięci bardzo w sobie i chcą mieć święty spokój i tak jak jest. Także na razie balansują, nie wiedzą, co mają robić. No dobra, czego oni nie wiedzą? Dlaczego oni nie wiedzą? Czego oni nie są pewni? Co to, z jakimi iluzjami oni żyją? No, nie wiedzą, jaką decyzję podjąć, co mają robić, bo z jednej strony mi się wydaje, że oni są bardzo do was przywiązani. I teraz tu jest tak, albo odpłyną sobie na, na, yy, na spokojniejsze wody, albo i w, może nawet w używki. Może oni zaczną to swoje życie, oni, to jest okazja, że słuchajcie, oni mogą się nawet zastanawiać, ja mam lepsze życie bez wagi, bo ja teraz mogę robić, co ja chcę. Mogę iść się napić z kumplami, z koleżankami, ja mogę teraz zdradzać, mogę świrować, mogę sypiać z kimś innym, z kim ja chcę, mam dużo do wyboru. Ale jeszcze ta decyzja nie została podjęta, oni nie wiedzą, oni są w chaosie, żyją jakimiś iluzjami. Oni chcą, oni, oni chcą teraz żyć diabelskim życiem, o tak wam powiem. Dlaczego są cztery denary? Czego oni się tak trzymają bardzo?
Oni nie będą, z jednej strony oni są zdeterminowani. Wiecie co? Wy, wagi, mogłyście być dla nich również takim źródłem, powiedziałabym, dochodu. W sensie, że tutaj byłoby, oni byli z wami zabezpieczeni, oni mogli nic nie robić, a waga była i się nimi opiekowała w cudzysłowie. Tak to widzę. I to bardzo lubili i tego nie chcą stracić. Ale wiecie co, wagi, ja nie widzę tutaj żadnych porządnych uczuć, jeżeli chodzi o was. No i dobra, ale co oni tutaj balansują? Co oni tutaj balansują? Rozpacz, zmiany, musi zajść jakaś zmiana i trzy puchary, spotkanie. Także może z jednej strony wolą się spotkać, nie wiem, ze znajomymi, chcą może więcej akcji w swoim życiu, a z drugiej strony tu jest ten stres. Także oni jeszcze do końca nie podjęli decyzji. Z jednej strony myślą, waga im jest niepotrzebna, bo oni mogą teraz się bawić, mogą robić co chcą, a zwłaszcza diabelskie rzeczy. Ale z drugiej strony tak do końca jeszcze nie puszczają, oni jeszcze będą dookoła gdzieś tutaj się kręcić was wagi. Czekają i wiecie co, czekają na wasz ruch, czekają, co wy zrobicie i wtedy będą mogli was zablokować, będą mogli pokazać, że oni są emocjonalnie silniejsi, że wcale na was nie czekają. No dobra, a zobaczmy, co waga sobie myśli. Jakie jest wasze nastawienie w stosunku do nich, wagi? Waga zaczęła olewać. Wiecie co, ja mam takie wrażenie, że wy zobaczyłyście prawdę o tym człowieku i nie, nie macie zamiaru nic robić. Czujecie się opuszczone, czujecie się same, czujecie się, że nie macie pomocy od nikogo. Widzi, wisicie sobie same tutaj na drzewie i czujecie, że tak naprawdę nikogo tutaj dla was nie ma. I wy również jesteście, stoicie przed decyzją, czy dalej myśleć o tym człowieku, czy dalej, czy już nie myśleć o tym człowieku. Także na razie jesteście tak jak gdyby w zawieszeniu, czujecie się zostawione, opuszczone, ale jeszcze do końca tak jakbyście się wahały z podjęciem decyzji, co ja mam dalej robić, co ja mam dalej myśleć. Mimo że macie, że wiecie, że wiecie, wy chcecie widzieć dobre strony u każdego człowieka, wy chcecie, żeby, wyście chciały, żeby ten związek działał. Wy miałyście dużo pasji, jeżeli chodzi o tego człowieka. Teraz na ten moment nie będziecie robić nic. Wy potrzebujecie czasu pomyśleć. Bo jedno, co chciałyście, to chciałyście mieć ten dom i osobę, która po prostu na was również działała w jakiś sposób. Byście chciały, żeby ten związek działał.
Czujecie się opuszczone przez manipulanta. Trzymacie się dalej jeszcze tej sytuacji, dalej o tym myślicie, trzymacie się tej sytuacji, dalej, dalej trzymacie złość również w sobie. Tak, musicie pobyć same, wy chcecie pobyć same. Ale dalej wracacie wspomnieniami do tych dobrych czasów, jest wam żal. I czujecie ukojenia, czy, czy czujecie, poszukujecie ukojenia w, w, we wspomnieniach z przeszłości z tą osobą. No dobra. A jakie są wasze uczucia? Chcecie być same. Na ten moment ja widzę, chcecie być same, wagi. Teraz jesteście na rozdrożu, dalej, patrzcie, na rozdrożu jesteście, co dalej robić, gdzie wy się skłaniacie, w którym kierunku. Wy musicie, wagi, zobaczcie, jest dziesięć denarów, wy chcecie dom, rodzinę, pieniądze, wszystko, co jeżeli chodzi o stabilność taką rodzinną, domową. To wy czujecie. Czujecie, że jesteście, że musicie wybrać tą stabilność, że wy już nie możecie polegać na królu buław, ktokolwiek to jest, kto bardzo wam się podoba, to jest osoba, za którą szalałyście, wagi. I, um, i teraz słuchajcie, jesteście na rozdrożu, którą drogę wybrać. Wy też myślicie o pieniądzach. Wy też myślicie o tym, żebyście miały w domu. Żyjecie w świecie iluzji i myślicie, ale myślicie, boicie się zaczynać na nowo, boicie się opuścić to miejsce, gdzie jesteście. Dwie buławy na dwóch buławach, także jest wybór. I wy uradowałaby was wiadomość od nich, tak jakbyście czekały jeszcze na to, że jedynie ta wiadomość od nich jeszcze was uratuje, uratuje i uraduje. Ale wiecie co, tu je, ja wam, słuchajcie, tu wpadnie ktoś do waszego życia. To będzie ktoś inny. Bo wy myślicie o królu buław. Król buław to jest ten atrakcyjny facet dla was. Ja nie mówię, że on musi być fizycznie atrakcyjny. Um, może być. Ale to jest osoba, która was po prostu no, pociągała bardzo. I o tej osobie myślicie. Zastanawiacie się nad wyborem, co macie dalej robić. Czy mamy, mam czekać na tą osobę, ale z drugiej strony widzicie wszystkie barwy tej osoby, przejrzałyście tą osobę, że nic z tego nie będzie, aż tu naraz tu pojawi się ktoś, kto wam zaoferuje tą stabilność. Także tutaj będą dwu, będzie tutaj dwóch kandydatów w waszym życiu, wagi. Co zrobicie, wagi? Albo co macie zrobić?
Waga jest niezadowolona. Tęskni. Tęsknicie za tą osobą, ale chcecie zachować, ym, zachować się logicznie i wybrać, co jest faktycznie dobre. Moralnie nawet dobre. Dla rodziny i dla siebie. I wiecie co, nawet jak ta osoba się tu pojawi, ten król denarów, on jest stabilnym człowiekiem i może być spod znaku ziemskiego. To jest facet, który może być, mieć pieniądze, dom, rodzinę albo cenić takie wartości jak wy, dom, rodzinę, ale w tym przypadku on wpadnie do was i wam powie, że was kocha. Wy nie będziecie wiedziały, co dalej zrobić. Tak jakbyście nawet nie mogły dać mu szansy, bo jesteście uwiązane w swojej głowie. Ale on pędzi do was, on ma dużo pasji w waszym kierunku i pędzi do was z ofertą materi- matrymonialną, tylko że wy go nie będziecie traktowały poważnie, wagi. Tak jakbyście, co? Nie, zachowujesz się jak idiota, nie, no co ty, tak szybko nie możesz się we mnie zakochać, tak szybko nie mogę ci się podobać, walczę o tego człowieka już przez dłuższy czas, on nie zwraca na mnie uwagi, traktuje mnie jak idiotę, idiotkę, zostawia mnie non stop, jestem sama, a to ty od razu tak? Aż tak jesteś mną zafascynowany? Nie, ja tobie nie wierzę. Także dlaczego tutaj waga jest niezadowolona? Wadze brakuje pasji w życiu. Wagę bolą kłótnie, konflikty z tą osobą. I zmienność tej osoby również. I w ogóle, w ogóle czekacie na zmiany w swoim życiu. Ale wiecie, że musicie wybrać prawidłowo, logicznie. Tu jest jakiś nowy początek. I tu przyjdą do was wiadomości, że możecie zacząć coś stabilnego i możecie mieć poważny związek. Idą wiadomości o tym, to jest początek czegoś nowego, czegoś stabilnego. Co, na, co, na co czekałyście już od dłuższego czasu. A dlaczego te ciemne chmury i zniechęcenie? Czekanie, wy nie macie już cierpliwości znowu czekać. Rozpad w ogóle z tą osobą was rozwalił. I czekacie dalej na tą osobę. Dlatego wy będziecie bardzo takie zniechęcone. Jeżeli nawet ktoś tutaj nowy się pojawi z ofertą, ale widzę, że ta osoba ma dużo pasji w waszym kierunku i chce wam dać coś poważnego, to wy, nie wiem, czy wy będziecie chciały zaczynać coś nowego. A wiecie, że powinnyście.
Dobra, wagi, zobaczymy, jaki was czeka, co was czeka, jeżeli chodzi o tą znajomość, o, o osobę, o którą myśl, o której myślicie. Zobaczmy, zobaczmy wagi tą osobę, o której myślicie, co z tego wyniknie, co z tego będzie. Co z tego będzie, wagi? Co będzie, jeżeli chodzi o relacje dla wagi z tą osobą, o której waga myśli? Co dalej, co czeka wagę w tej relacji, w tym związku? Słuchajcie, tu są tajemnice, tu są jakieś dziwne rzeczy, tu ktoś nie, nie mówi czegoś, tu są jakieś sekrety, nie wiadomo co, nie wiecie, na czym stoicie. Nic się nie posuwa do przodu, wszyscy są jacyś zblokowani. Nikt nic nie mówi, nic nikt nie chce działać, ale chęci są, żeby zacząć działać wspólnie i planować wspólną przyszłość. Ale wiecie co, wagi, to wy będziecie musiały znowu wyjść z emocjami. Będziecie musiały pokazać swoje emocje. Bo nie wiem, czy ta osoba chce pokazywać te emocje, to wy będziecie tym słońcem. Także słuchajcie, tu może dojść do porozumienia, ale to będzie musiało wyjść z waszej strony, to wy będziecie musiały wyjść z inicjatywą. Znowu może. Bo waga to jest ta osoba z dobrym sercem. Tak, tu wy nie wiecie, czy tu się zakończyło, czy się nie zakończyło. Waga zakończyła, może oni nie wiedzą, może oni, im jest tutaj ciężko będzie. Oni chcą zrzucić. Ta cisza między wami też im ciąży. No dobra, zamyka się jeden cykl, może zaczniemy działać, ale wiecie, co wam powiem? Ta osoba jak do was przyjdzie, no nie będzie z wami szczera do końca. To nie jest szczera osoba w stosunku do was. Oni z jednej, oni chcą zostać niezależni. Będą robić, co będą chcieli, tu nie ma żadnej zmiany. Natomiast wy, wagi, mi się wydaje, że wy się bardzo zmieniłyście i wy chcecie planować swoją przyszłość. No. Słuchajcie, waga ma serce i bardzo kochacie tą osobę, ale czas ruszyć już naprzód i przestać płakać za przeszłością, bo jest tutaj ból i patrzycie w tą przeszłość, ale waga, ty rozdajesz to swoje serce dookoła i niepotrzebnie. Jest cytat Biblii, nie rzucajcie pereł między świnie.
Także nie marnujcie swojej energii na coś, co nie ma sensu. Słuchajcie, wagi, ja widzę tutaj ogólnie szczęście, ale widzę dużo tajemnic, sprawdzania. Wasza intuicja wam podpowie, co dalej robić. Ja widzę tutaj szczęście, ja widzę tutaj radość. Tu może, tu może dojść do tego, że będziecie e, szczęśliwe w jakiś sposób. Nie wiem, czy z tą osobą, e, ale wy, was oświeci. E, możliwe, że tu przyjdą jakieś wiadomości do was, również tu będą jakieś rozmowy, zacznie się coś dziać, ale mi się wydaje, że wy w niedługim czasie zdobędziecie i poczujecie radość. To was oświeci, bo słońce oświeca, poka- oświeca, pokazuje całą prawdę. Zobaczycie, wyjdziecie z tej całej energii ciemności, gdzie nie wiecie, na czym stoicie, na to słońce, a słońce rozświetla, pokazuje całą prawdę, także prawda może wyjść na jaw. Tu może zacząć się coś szybciej dziać, ale ja was widzę silniejsze i ja was widzę mądrzejsze, zwłaszcza jeżeli chodzi o waszą intuicję. I wy nie przestajecie się uczyć. Może nie przestajecie się uczyć na własnych błędach, wagi. Słuchajcie, będzie wam trudno zostawić przeszłość, ale wasze serce również wam podpowiada, że czas już ruszyć naprzód. Zostawić to. Ta osoba, nawet jak wróci do was, ona chce być niezależna, ona będzie działała z wami przez jakiś czas, ale ta osoba nie jest do końca szczera z wami, nie, nie będzie pokazywała wam uczuć. I nawet w jakiś sposób dla niektórych wag ta, ta osoba będzie chciała was wykorzystać, trzymać dla siebie coś. Może ona coś dostaje od was, czego od innych nie może dostać i w jakiś sposób was wykorzystuje. Słuchajcie, wagi, którą osobę powinnyście wybrać? Osobę, o której myślicie? Czy nową osobę, która się pojawi albo już się pojawiła? Którą osobę powinna waga wybrać? Czy osobę, o której myśli? Czy nową osobę, która się pojawi w jej życiu? Ta karta mówi na, na tak, a ta karta mówi na mm, może wypalić, może nie wypalić.
Tu może się odnowić ta znajomość. Ta znajomość może się od-, odnowić i ta osoba może zacząć zachowywać się ok, moralnie w stosunku do was. Też mi się wydaje, że was sprawdza. Także tutaj jest szansa na to, że nawet jak wybierzecie i się skupicie się na, dalej na tej osobie, o której myślicie, z którą nie jesteście w kontakcie, to ta sytuacja może się odnowić, odrodzić. A jeżeli chodzi o nową osobę, um, słuchajcie, może was olśnić, może was olśnić, że ta osoba, y, będzie, jest wam przeznaczona, jest waszym cesarzem, jest prawdziwym facetem. Także powiem tak, osoba, o której myślicie, tu może przejść, dojść do jakiejś transformacji, jeżeli chodzi o wasz związek. I może się odro-, odrodzić te, ten związek i może się odrodzić w coś nawet poważniejszego. Dla niektórych wag, to moje czytania nie będą rezonowały ze wszystkimi wagami. Jeżeli chodzi o nową osobę, wy tu będziecie mieć więcej zabawy, radości, ale może nawet, nawet może was to zaskoczyć, że wy w pewnym momencie zauważycie, tak, to jest, to jest ten, to jest ta osoba. Ta osoba mi przynosi taką strukturę do życia. No. Ta osoba może mieć również dziecko, albo ta osoba zaakceptuje wasze dziecko. Ale raczej ta osoba będzie przychodziła i tak świrowała z wami, was zabawiała, rozbawiała. No. Patrzcie, teraz tutaj mi się pojawił król, król buław. Słuchajcie, ta osoba jest zdeterminowana i w bardzo taki dziecięcy sposób troszeczkę przyjdzie do was. I wy możecie nie traktować poważnie tej osoby za bardzo, ale ta osoba mo- może was bardzo zaskoczyć, to tu się może coś wydarzyć, że wy zobaczycie w tej osobie swojego cesarza. Ale na początku wy nie będziecie traktować tej osoby poważnie. Tak ją rozpoznacie, że on się zachowuje jak idiota, ta osoba, mówię do pań, e, rozbawia was, może jest śmieszna osoba, ale was zobaczycie w, w późniejszym czasie, że ta osoba jest faktycznie poważna, jeżeli o was chodzi. Także zostawiam tak to czytanie, to jest takie moje nocne markowanie. Markowanie, nie wiem, co ja mówię w ogóle, ale tak z nudów i z moją kicią postanowiłyśmy, że położymy sobie karty na ekstra czytanie dla wagi. Dajcie mi znać, co myślicie. Jeżeli cokolwiek z wami rezonuje, to dajcie mi lajka, subskrybujcie, szerujcie moje wideo, bardzo to pomaga mojemu kanałowi. A jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, to wpadajcie na moją stronę, tam są wszelkie informacje. A ja Was serdecznie pozdrawiam, buziaki, pa pa.